Cześć kochani, z tej strony Zuzia, witajcie na moim kanale. Pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał i dać łapkę w górę, ponieważ codziennie pojawi się nowy film specjalnie dla Was. W tym odcinku otwieramy z LOL Surprise Animals. Tylko spójrzcie, a będą to aż dwie kule. Jestem ciekaw, jakie trafią się zwierzątka dla mojej laleczki, którą już znacie z poprzednich filmów. Czy wy już macie jakieś zwierzątka z tej serii? Zobaczcie, w środku znajduje się 7 niespodzianek. W tym zwierzątko, buciki, ubranko. To jest, nie wiem, czy to jest maska. Coś do picia. Instrukcja, naklejki. Zobaczymy, co możemy w środku znaleźć. Bardzo ładne oczka. Będzie można patrzeć na nie z lupki. No nic, no to nie przedłużajmy. Otwieramy obie LOL Surprise Animals. Moją laleczkę postawię tutaj. A my przechodzimy do otwierania pierwszej kuli. Pierwsza warstwa. Jeszcze nic nie widać. Teraz zobaczmy, co nas czeka w środku. Zobaczcie, już prawie odpakowałam. Ale śliczny kotek. Jestem ciekaw, jakie mi się trafi zwierzątko. Ja bardzo lubię koty, ale nie pogniewam się też, jak będzie króliczek. Zobaczcie, ja już mam tak odpakowaną swoją kulę. Otworzymy. Co jest w środku? Wow! Jestem ciekawa. Taka podstawka dla naszego zwierzątka. Otworzymy ją. Jeszcze nie wiem, co to będzie za zwierzątko. Niestety tego tu nie widać. Tak to wygląda. Instrukcja. Odłożę ją na bok. Nasza lupka. Tak. Zobaczcie, mamy tutaj pokazane, jakie zwierzątka możemy znaleźć w tych kulach. Zerknijcie. Ale super. O, jakie śliczne, zobaczcie, ten mi się podoba kotek. Albo jednorożec? Nie, to jest chyba kotek ze skrzydełkami. Piękny jest, zobaczcie. Ciekawe, czy te małe zwierzątka trafiają się osobno, czy razem w parze. Zobaczcie, Jeszcze tu. Super, no ciężko się zdecydować na jeden. Mam nadzieję, że mi się trafi jakiś fajny. Zobaczmy, co się kryje w naszych niespodziankach. Tu można znowu poprzyczepiać nasze kule. Daszek, tak. Super. I tu jest nasze zwierzątko. To otwieramy do niego dodatki. Zobaczcie, jaki fajny napój. To już drugi w naszej kolekcji będzie. Piękny. Zaraz zobaczymy, co nam się tu jeszcze trafi. Co to jest? To jest szufelka do sprzątania chyba kubek od zwierzątek. Zobaczcie, jaka fajna. Z serduszkiem. Zaraz zobaczymy, co mamy w ostatniej saszetce. Okulary. Wow, ale super. Ciekawe, czy też będą pasować na moją laleczkę. Zobaczcie, jaki piękny różowy kolor, mój ulubiony. Zaraz zobaczymy w takim razie, jakie zwierzątko będzie je nosiło. Jak myślicie, będzie to kotek jakiś? Czy to będzie kotek? <gasps> Nie, zerknijcie, jest to prześliczny ptaszek. Patrzcie, jaki on jest przeuroczy, ale ma kok. Zaraz ubierzemy mu nasze okularki, tylko spójrzcie. Wow! No jest naprawdę przepiękny. Czy będzie pasował? Tak, zobaczcie, będzie pasował do mojej laleczki. Ma taki sam kolor włosów, jak ona ma spódniczkę. Wyglądają wręcz jak rodzeństwo. <laughs> Zobaczcie, jakie to przesłodkie. Ale ma śliczny kuperek, przesłodki. I nóżki. I w takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak otworzyć drugie zwierzątko. Zaraz zobaczymy, co się kryje w naszej drugiej kuli. Tą kulę odłożymy na bok. Zobaczcie, w środku jeszcze znalazłam taką ulotkę. Czy tu szło zobaczyć? Tak, bomba i muszelka. Ciekawe. Co to miało oznaczać, jak myślicie? Odłożę to na bok i przejdziemy do otwierania drugiej kuli. Ciekawa jestem, jakie zwierzątko się znajdzie w naszym drugiej kuli. Teraz zobaczymy. O, co my mamy na ulotce? Słuchajcie, jakiś ptaszek znowu nam pokazuje. Widzimy już prawie naszą kulę całą.
Zobaczcie, ta kula ma inny kolor. Ta była taki mocny różowy, a ta jest taki pastelowy. Zobaczymy, co mamy w środku. Ojej, ile tego jest. Zobaczcie, to otworzymy od razu. To jest chyba podstawka, tak mi się wydaje. Chociaż zobaczcie, tu się jeszcze coś... Tu się ukrywa piasek kinetyczny. Wow, nie miałam o tym pojęcia. Czyli w tej części błękitnej chyba też tam jest. A ja myślałam, że to jest tylko podstawka. Zobaczcie, tutaj jest różowy. Bardzo super. Super, super. To zostawię sobie na pewno do innych filmów, żeby wam pokazać, co idzie z takim piaskiem fajnego zrobić. Teraz zerknijmy, co tu się znajduje. Maski i korona. Ciekawe, co to może znaczyć. Zaraz zerkniemy. Tak jak poprzednio, włożymy sobie to od razu do kuli. Uchwyty. Tak, i zobaczymy. Ulotki już nie pokazuję, bo ulotkę widzieliśmy poprzednim razem. Wyciągamy paczuszki i zerkniemy, co mamy w tych paczuszkach. W pierwszej paczuszce jakieś super skrzydełka. Mają taki kolor, jakby miały świecić w ciemności. Ciekawe, do czego one będą nam potrzebne. Zerkniemy na drugie opakowanie. W drugim opakowaniu. Czy to będzie jakiś konik? Zobaczcie, podkowa tutaj jest w szufelce. Jestem ciekaw, co dalej się znajduje w paczuszkach. Czy to będzie jakiś konik? Konie bardzo też uwielbiam. Zobaczcie, jakie super mleko. <laughs> Ale bardzo zabawny sposób zrobione, z poszukiwanym kotkiem na okładce. Super, jestem ciekawa, jaki zwierzak będzie posilać się tym mleczkiem. Słuchajcie, trafił mi się ten konik, który bardzo podobał mi się z ulotki. Tylko zerknijcie, jest to ten konik, który bardzo chciałam i mi się trafił. Zastanawiam się tylko, gdzie są te buciki, czy one nie będą ukryte w piasku kinetycznym? Zerknijmy tylko. Różowy. Czy tu się coś znajdzie w tym piasku?
Wysypię piasek do kuli, żeby nie na dywanik. Słuchajcie, w środku są ukryte, zobaczcie, buciki. Rzeczywiście. Tylko spójrzcie, czyli mój ptaszek też tam będzie miał ukryte. Jak wyglądają całe buciki? Ubierzemy je. No tego się nie spodziewałam, że trafi mi się moja ulubiona laleczka surprise. Już się zastanawiałam, gdzie się podziały te buciki, które były na instrukcji, a tu proszę, niespodzianka, znajdują one się w piasku kinetycznym. Skrzydełka. Założymy skrzydełka i zobaczcie, jak wygląda nasz konik. Piękny jest, super, że trafił mi się akurat ten, który bardzo chciałam. Ma piękne kolory pastelowe, a zobaczmy jeszcze, co kryje się w piasku kinetycznym od ptaszka. Przypominam, że jest on taki różowy. Zaraz odsłonimy. Super zabawa z tym piaskiem będzie. I zaraz pokażemy, co ten ptaszek będzie nosił, co to jest. Zobaczcie, co znalazłam w środku. Jest to prześliczna kokarda. Jest to prześliczna kokarda. Ciekawe, gdzie ja ją mam dać? Chyba zawiązać na włosy. Tak, na pewno na kucyk. I jak teraz prezentuje się słodko ten ptaszek, niczego już mu teraz nie brakuje. Zobaczcie, ale mi się trafiły super zwierzątka. Mam jeszcze dużo takich kul do otwarcia, więc koniecznie zostawcie subskrypcję i obserwujcie mój kanał. Jak tylko pojawi się jakaś podwójna laleczka lub zwierzątko, to zrobimy metamorfozę albo damy na rozdanie. Dzięki wielkie, żeście ze mną byli i zapraszam na następny odcinek. Koniecznie obserwujcie. Pozdrawiam!